Siemanko, witajcie na kanale. Dzisiaj obiecana recenzja kamizelki obciążeniowej od firmy thornfit. Kamizelka ma dziesięć kilo obciążenia i tak jak Wam już parę razy wspominałem na kanale, jest fajnym urządzeniem treningowym, sprzętem treningowym. Jeśli macie mało miejsca albo na przykład chcecie robić różnorodne treningi, niekoniecznie z ciężarami, niekoniecznie jeśli macie siłownię, to jest idealny sprzęt, żeby zabrać go ze sobą na przykład na urlop, jeżeli jedziemy samochodem, albo na przykład na park street workout. Dzięki takiej kamizelce możecie trenować różne rodzaje yy, wysiłku. Możecie trenować w różny sposób, czyli możecie na przykład trenować siłowo, bo możemy jej używać jako dodatkowego obciążenia, na przykład przy podciąganiu, przy pompkach, przy dipach. Możemy trenować siłowo, jeśli chodzi po prostu o siłowe ćwiczenia z obciążeniem. Możemy też zwiększać wytrzymałość trenując z kamizelką, bo wtedy sobie robicie ćwiczenia na przykład tabaty z obciążeniem, więc wtedy zwiększacie swoją wytrzymałość. Możecie też trenować z taką kamizelką szybkość, bo możecie robić typowe ćwiczenia na zwiększenie szybkości z dodatkowym obciążeniem. Także moim zdaniem to jest sprzęt do treningu, który jest wielofunkcyjny i też jest niedrogi, bo ja ją kupiłem, teraz jest akurat w cenie za sto sześćdziesiąt dziewięć złotych, więc nie jest to duży wydatek, a można sobie z nią fajnie poćwiczyć, nawet na swojej siłowni, na dworze czy na siłowni też do podciągania możecie jej użyć, więc yy, myślę, że może kogoś zainteresować ten film z recenzją tej kamizelki. Możecie też używać jej na przykład do treningów sportów walki, do pracy na worku, do pracy z drabinką koordynacyjną. Zresztą postaram Wam się w tym filmie pokazać przykładowe jakieś ćwiczenia, które możemy robić różnego rodzaju z tą kamizelką, od siłowych po wytrzymałościowe, po jakieś bokserskie. Jeżeli będziecie chcieli, to te materiały tego typu będą też się pojawiać na kanale. Zrobimy sobie gotowe treningi z tą kamizelką. Ja Wam pokażę jakieś przykładowe ćwiczenia, zarówno siłowe, zarówno bez, na przykład bez drążków. Coś tam zrobimy z workiem. Zobaczycie sobie parę jakichś ćwiczeń, takie różne kompilacje. Co jeszcze mogę powiedzieć o samej kamizelce? No tutaj jak widzicie, jak jest zbudowana, zakładamy sobie kamizelkę na rzepach. Macie cztery rzepy. Zdejmuje ją się tutaj przez głowę, jak widać. I co jest jeszcze fajne, dziesięć kilo może być dla kogoś początkującego dużo. No bo nie oszukujmy się, dziesięć kilo przy, przy pierwszych jakichś ćwiczeniach wydaje się to mało, ale jak już na przykład trening trwa dwadzieścia minut, to może się z czasem okazać, że te dziesięć kilo to jest faktycznie dużo. Dlatego ta kamizelka ma już zrobione wymienne obciążenia, więc macie takie saszetki i możecie sobie regulować nimi y, poziom obciążenia.
Wystarczy je do tej kieszonki tutaj wsadzić czy wyjąć i wtedy macie dodatkowe obciążenia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i z tyłu też macie dziesięć. Więc można sobie stopniowo progresować przy użyciu tej kamizelki. I to jest moim zdaniem fajne rozwiązanie. Jak będziecie szukać kamizelki obciążeniowej, to patrzcie, bo niekoniecznie zawsze są razem z obciążeniem. Czasami można kupić pustą kamizelkę. No i to jest problem, bo kupimy kamizelkę, okazuje się, że nie ma obciążeń. A tutaj za cenę niecałych stu siedemdziesięciu złotych macie kompletną kamizelkę z obciążeniem. Zakłada się to błyskawicznie. Dajemy sobie po prostu cztery rzepy. Ciach, ciach. I możemy przechodzić do treningu. Jeśli chodzi o jakość szwów, to wydaje mi się, że jest to dosyć fajnie wykonane. Nigdzie nie widać jakichś wystających nitek. Tutaj też wydaje mi się, że jest to fajnie zrobione. Zrobiłem z nią już parę treningów i jak na razie jestem zadowolony. Zresztą za tą cenę wygląda to naprawdę w porządku. Oczywiście trzeba będzie zobaczyć, jak będzie się na przykład sprawować taka kamizelka po dwóch, trzech latach treningów, czy powiedzmy po czterdziestu treningach. No ale postaram się Wam napisać w przyszłości, czy też nagrać film, jak, jak to wygląda. Na razie zrobiłem z nią jakieś pięć treningów i tak naprawdę wygląda jak nowa. Zobaczycie sobie przykładowe treningi, jakie można z nią robić. Mam nadzieję, że to kogoś zainspiruje, czy zachęci, żeby sobie kupić taką kamizelkę i też ćwiczyć z, z jej użyciem. Zobaczycie sobie przykładowe treningi, a tak jak mówiłem, jak będziecie chcieli więcej, to nagramy sobie już konkretne całe treningi bez gadania. Konkretne takie, że zakładam kamizelkę, mam jakiś podstawowy sprzęt i sobie trenuję z nią. Zaczynamy. Najprostszy temat, jaki może być, jeśli chodzi o taką kamizelkę, to traktujemy ją jako dodatkowy, dodatkowe obciążenie przy treningu siłowym. Można sobie używać oczywiście ciężaru przywieszonego do pasa, ale myślę, że to jest sporo wygodniejsze. Możecie sobie taką kamizelkę zabierać na przykład na park Street Workout i używać jako dodatkowego obciążenia do podstawowych ćwiczeń siłowych. Traktujecie ją po prostu jako dodatkowe obciążenie i odnośnie ćwiczeń, no to już wiadomo, jakie robimy, czy dipy, czy podciągania na drążku, czy na przykład pod, możemy robić podciągania na drążku, możecie robić muscle upy, możecie robić pompki. Praktycznie każde ćwiczenia siłowe, które używacie z ciężarem własnego ciała, możecie sobie robić przysiady. Zobaczycie sobie przykładowe te ćwiczenia. W każdym razie chodzi mi tutaj o y, trening siłowy typowo, który jest podzielony na serię i składa się na, tym, na oporze, na obciążeniu. Więc pierwszy y, sposób, w jaki możemy wykorzystać tą kamizelkę, to trening siłowy.
Oczywiście ćwiczeń, które możemy robić z taką kamizelką, jest znacznie więcej. Postaram się Wam w przyszłych filmach nagrać przykładowe treningi tylko z kamizelką, takie typowo siłowe, ale żeby nie przedłużać, chodziło mi tylko o to, żeby pokazać Wam, na jakiej zasadzie możemy ją wykorzystać, jeśli chodzi o trening siłowy. Teraz pokażę Wam kilka ćwiczeń, jakie możemy zrobić, jeśli chodzi o trening wytrzymałościowy, szybkościowy, jak możemy jej użyć w inny sposób. Bardziej dynamiczne ćwiczenia, robimy je na przykład na czas, na przykład czterdzieści sekund pracy, dwadzieścia sekund przerwy i chodzi o to, żeby z tym obciążeniem wytrzymać jak najdłużej. To są już takie bardziej dynamiczne ćwiczenia i wiadomo, że te treningi będą krótsze niż na przykład taki trening siłowy. Więc zaraz sobie zobaczycie przykładowe ćwiczenia takie wytrzymałościowe. Oczywiście typ ćwiczenia nie definiuje nam tego, jaki to jest rodzaj treningu, więc od razu wyprzedzam, jak ktoś będzie mówił, że z tymi ćwiczeniami można zrobić siłowy, a z tymi wytrzymałościowy, wydolnościowy. Zgodzę się. To jest po prostu pokazane przykładowo, jak to można wykorzystać.
żeby Wam pokazać różne rodzaje ćwiczeń, bo można robić pompki i typowo treningiem siłowym, i można robić treningiem wytrzymałościowym, wydolnościowym, więc to jest wszystko tylko zależy od tego, nie jakie ćwiczenia sobie wybierzemy, tylko jakie sobie założy-, zrobimy założenia treningowe. Więc od razu tutaj wyprzedzam komentarze i zgadzam się z tym, że każde ćwiczenie można dostosować do każdego treningu w zależności od tego, jakie sobie zło-, zrobimy założenia, jaki będzie cel tego treningu. Typowe już treningi z czasem, z rozpisaniem ilości powtórzeń i w ogóle zrobimy sobie w innych ćwi-, w innych filmach. Teraz Wam jeszcze chciałem pokazać, że taką kamizelkę można fajnie wykorzystać do treningu bokserskiego i pokażę Wam kilka też takich przykładowych ćwiczeń, które mam nadzieję też wprowadzicie do swojego treningu albo Wam się spodobają, że można użyć obciążenia do zrobienia tych ćwiczeń, czy do, do choćby zwyczajnej pracy na worku. Jak widzieliście, nagrywałem dla Was tylko przykładowe ćwiczenia. Trwa to jakieś dwadzieścia pięć minut. Już się nieźle zmęczyłem przy samym kręceniu, a jeszcze przede mną jest cały trening, dlatego robienie sobie treningu takiego bez ciężarów, tylko jakieś takie rzeczy bokserskie, pompki, street workout z dodatkowym dziesięć kilo wydaje się mało, ale poćwiczcie sobie tak chociażby po-, przez dwadzieścia minut, albo zakładajcie sobie tylko tą kamizelkę na bieżące ćwiczenia i zobaczycie, jak to daje po garach. Mogę Wam jeszcze pokazać, jak to wygląda po zdjęciu. Przepnę sobie mikrofon. O!
Ja jestem cały mokry, a ćwiczyłem może dwadzieścia minut. Tak wygląda ta kamizelka po zdjęciu. Zresztą możecie sobie też zobaczyć na stronie. Tutaj z tyłu też macie te kieszonki z obciążeniem. Więc jeżeli chodzi o mnie, to ja polecam ten sprzęt. Fajna cena, funkcjonalny, fajny pomysł z tymi wymiennymi obciążeniami, więc też jest dobra nawet dla początkujących. Jak macie jakąś mikrosiłownię i chcecie zacząć ćwiczyć, to wystarczy trochę treningów z obciążeniem własnego ciała i ta kamizelka. Zresztą zrobię Wam taki w przyszłości trening, gdzie możemy, używamy tylko własnego ciała i będzie można progresować przy pomocy tej kamizelki. Mam nadzieję, że Wam film, film się podobał. Jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli jesteś pierwszy raz na kanale, zostaw suba. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Zostawcie łapkę w górę. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, hej.